I koniec wakacji i śpiewamy od nowa. Chodzę do szkoły, różne stopnie zbieram, szóstki i piątki i jedynki nieraz. I T D, I T P, I T D, I T P, I T D, I T P, I T D, I T P.
Wszystkiego najlepszego.
I chodzę do szkoły.
Rok szkolny dwa tysiące trzynaście czternaście uważam za rozpoczęty.
Zegar już odlicza czas do przyszłych wakacji, ale na razie witamy szkołę.
Pragniemy, aby wszystkie dzieci mogły osiągnąć swój mały sukces, zgłębiając tajniki wiedzy. Dlatego w roku szkolnym dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście będziemy w szczególny sposób rozwijać zdolności matematyczne i polonistyczne, wprowadzając uczniów w matematyczne A B C oraz traktując czytanie jako wielką przygodę. Pamiętać również będziemy o roku Tuwima i roku Czynu Niepodległości, bo dwa tysiące czternasty to ważne rocznice w dziejach Polski. W naszej pracy nie zabraknie też troski o zdrowie i o bezpieczeństwo.
Edukacja dla nas jest najważniejszą dziedziną naszej samorządnej działalności. Na, na każdym etapie staramy się pomóc i wywiązać też ze swoich obowiązków. Uruchamiamy nowy oddział żłobkowy od pierwszego września. W sołectwach staramy się prowadzić przedszkola, ale też i stworzyć jak najlepsze warunki w naszych szkołach. To są zajęcia pozalekcyjne. Wiele z tych działań jest finansowanych również z Unii Europejskiej. Ale tak prawdę mówiąc, tu nie chodzi tylko o pieniądze, ale chodzi o zaangażowanie wszystkich y, nauczycieli, rodziców, y, opiekunów. I y, też w tym roku we współpracy z Uniwersytetem Warszawskim staramy się też diagnozować pracę naszych szkół, żeby do, do tej diagnozy dopasować jak najlepsze metody pracy dydaktycznej. Chciałbym za to dyrektorom i nauczycielom wszystkim podziękować, ponieważ są to działania wykraczające poza pewien standard pracy szkół, ale po prostu chcemy zrobić wszystko, żeby, żeby te nadzieje związane z nauką w naszych szkołach samorządowych zostały zrealizowane.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam Zawsze wzięła, szablę odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
A teraz chciałabym przejść do bardzo miłego fragmentu naszego dzisiejszego spotkania i zaprosić pierwszoklasistów do złożenia ślubowania.
Ślubuję uroczyście. Będę starał się być dobrym i uczciwym uczniem. Będę strzegł honoru i dobrego imienia szkoły. Będę szanował swoich nauczycieli, rodziców i kolegów. Będę kochał swoją ojczyznę, Polskę. Będę uczył się tego, co ważne i piękne. Ślubuję.
T V Regionalna dwadzieścia cztery kropka P L, T V Malbork, T V Sztum, T V Nowy Dwór. To my tu kręcimy.